Witajcie, moi drodzy, dzisiaj gramy Stumble Guys z Tomeczkiem.
Nie rób. Sima!
I dzisiaj będziemy ogólnie grać na niestandardowych.
Tak jak zawsze. I zmierzymy się na wszystkich eliminacyjnych mapach, jakie są. I potem jeszcze na tych bardziej skillowych, wyścigowych, typu że Hot Wheels, Hustle, Jungle Roll, Super Slide, Lava Rush i takie i IT Heist może. To zaczynamy od pierwszej mapy. Pierwszą mapą, jaką zagramy sobie, jest Honey Drop.
Okej.
Będzie pierwszy. I kod to 191159. 191159.
Dobra.
I zobaczymy, kto wygra, kto będzie miał ogólnie więcej punktów.
Ogólnie przy okazji chciałem nagrać film na temat właśnie, że gram 10 gier normalnych z osobami. No oczywiście zawsze ktoś musi mi po prostu przeszkodzić. Czyli zazwyczaj moja siostra.
A to Marcin, Marcin, słuchaj, słuchaj. Może potem tak zrobimy, że dołączymy na standardowe. Po prostu będziemy bardzo długo czekać, jak wystartujemy. I będą wtedy ludzie.
Jest.
O, podgrodziłem ci. A nie, ty przeżyłeś.
Dobra.
Nie, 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 co zrobiłem, co zrobiłem? O dobra, jestem. Spadłem dwa poziomy. Przez przypadek użyłem M2 zamiast M3.
O.
Bo pod M3 mam banana. Czy nie banana, tylko HH. Banana mam. Znaczy, Boże, pod M3 mam HH. Pod M4 mam serce.
Mhm. Chłopie, to tutaj rozwalam.
Widzowie, kto się nie może doczekać następnego Stumble Passa, niech napisze w komentarzu.
O, ten, kto gra Stumble Guys i nie może się doczekać następnego Stumble Passa, którego nie kupię, bo nie mam pieniędzy, to piszcie w komentarzach.
A będzie nowa emotka, super uderzenia takiego. Jakiś super punch będzie. Taki jak jest normalny, taki mocniejszy trochę.
Mhm.
Mam nadzieję. W sumie zaraz będzie remis i Marcin zdobędzie punkt. Mówię wam, będzie remis i Marcin wygra na bank.
Wiedziałem.
No powiedziałem, że Marcin wygra.
Dobra. No, dobra.
Ten grzyb 1, 2, 3 wygrywa.
A więc lecimy do drugiej mapki, którą jest Bombardment.
O.
A nie, tak, Bombardment.
Moja najbardziej ulubiona mapa eliminacyjna.
Kod 8 9 7 7 1 5. Moja czwarta najbardziej ulubiona. Pierwsza jest Block Dash, drugi jest Rush Hour, trzeci jest Bot Bash i czwarty jest Bombardment.
No. A u mnie jest tak. Pierwsza jest Bombardment, drugi Block Dash, trzeci Honey Drop, czwarta Lava Land, piąty Rush Hour i szóste, no, zapomniałem, jak to się nazywa.
Moim zdaniem Lava Land jest, moim zdaniem Lava Land.
A
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
nie wiem.
Moim zdaniem Lava jest moim zdaniem najnudniejszą mapą eliminacyjną. Nie mówię, że jest zły, bo lubię grać Lava Landa, tylko że jakoś najmniej go lubię ze wszystkich eliminacyjnych.
No. Teraz ja robię grupę, teraz ja.
To kolejną eliminacyjną mapę, po kolei. Teraz Laser Tracer.
Dobra. O, Laser Tracer lubię też.
Dobra, to jeszcze skina. Jeszcze skina.
Bombardment.
Skina to zależy. Nie jestem, na. No obojętnie którego.
Dobra.
Robocika. I poczekaj jeszcze jakiś krok. Albo nie, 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 nie. Ja wiem, na którego ja skina zmienię. Ja zmieniam na mojego skina.
To szybko się decyduj, Tomek.
Daj kod, daj kod.
306 333.
3, 3, 3. Kurde, jedną trójkę za mało. 3, 3.
No przepraszam, widzowie, no ale moja siostra tu przyszła.
Braciszku.
Co?
Chcę do taty.
A co? Przepraszam.
Chcę do taty.
To taty? No, a gdzie jest tata?
Jest w samochodzie.
Aha. Przepraszam, widzowie. Ale Zuzia, co się stało?
Chcę do taty.
No to powiedz to mamusi. Rozumiem, że no special emotes. Yes?
Tak.
Dobra.
Aha.
Szczęśliwy króliczek. Szczęśliwe odchody.
I chciałbym ci zadać super puncha, ale nie chcę.
Zuzia! Widzowie, naprawdę. Już nie chce mi się jeszcze raz robić tego filmu.
Dlaczego mi Spartia nie zadała?
Już nie chcę raz znowu robić po prostu to samo. Czyli po prostu usunąć ten film i jeszcze raz po prostu nagrywać. Naprawdę. Już kilka razy tak zrobimy, ale oczywiście ktoś musi mi przeszkadzać, jak zawsze.
A dlaczego jeszcze raz?
Dobra, teraz ja robię.
Tak, blok dasz teraz.
A blok dash, okej. Okay. Druga ulubiona mapa, eliminacyjna.
Albo kolej. No.
Dobra, 936020.
Kolej.
Chcę do mamusi, chcę do tatusi.
Widzowie, co mam robić? Co ja mam robić?
Nie wiem, grać. Teraz gramy ze specjalnymi emotkami. Pozwalam na swoje emoty. Specjalny emote może być tu używany.
Ja raczej nie, ja będę co najwyżej do klaczowania używał te specjalne nóżki.
To mi świecące buciki.
A ty nawet nie wiesz, jak się używa nogi do klaczowania. Kurde. Jakby teraz jakiś święty bałwan dał ci super pan. Albo święty strażak.
O właśnie, zapomniałem powiedzieć, widzowie, zmieniłem nick na ten grzyb.
Nie, strażak to raczej nie.
Czyli po prostu, no bo Gumba jest grzybem raczej.
Ten.
Ej! Nie! Tomek! Nie, dobra.
Wiedziałem, że to. Aha, fajnie. Dziękuję. Widziałeś, jak to było?
Nie.
Na kolce, czasami double jumpem i one ci tak daleko wybijają strażak. Wiem, że skaczesz na kolce, to one tak ci wybijają brzuszkiem. To tak mnie wybiło, ale w drugą stronę. W sensie nie w drugą stronę. Tak mocno mnie wybiło, że całą mapę przejechałem.
Tomek się kompletnie nie słyszę przez tą Zuzę. Czekajcie chwilę, widzowie.
Lawalami.
Okej, jestem, widzowie.
Chcę przyjść do dziadków na noc.
Widzowie, naprawdę jest źle. Moja siostra to jest...
Chcę przyjść do dziadków na noc.
Podawać kod.
Naprawdę czasami, jak ktoś chce nagrywać, jakiś dzieciaczek, to po prostu będzie miał trudność ze siostrą, bo ona po prostu...
Dobra, dziecko, chcę przyjść do dziadków na noc.
Przyjdziesz dzisiaj, Zuzia, ale nie teraz.
Nie no, chcę.
No ale nie teraz, Zuziu, pójdziesz dopiero wieczorem. Czekajcie, wiecie. Znowu.